Bądź cyberprzezorny. Słuchaj Radia Zachód. Co tydzień porady i sugestie, jak bezpiecznie korzystać z internetu. Cyberprzezorny.
Będziemy dziś rozmawiać na temat cyberbezpieczeństwa, jak pozostać bezpiecznym w internecie, jak z głową korzystać z cyfrowych, nowoczesnych technologii. Ja mam przyjemność dziś gościć naszego stałego eksperta. Dzień dobry, czyli...
Grzegorz Boruszewski, kłaniam się, bardzo mi miło.
I Piotr Kuśnierz również. Drodzy Państwo, dzisiaj porozmawiamy o ciekawym temacie. Zaczniemy od kampanii Ministerstwa Cyfryzacji i NASK-u pod tytułem Nie bądź internetowym trollem. Nie będziemy mówić jakby o samym filmiku, który krąży w sieci, można go zobaczyć, bo on jest wartościowy, ale powiemy, dlaczego w ogóle ta kampania powstała, w jakim celu i odniesiemy się też do aktualnych sytuacji w naszej polskiej cyberprzestrzeni. Jeśli chodzi o tę kampanię, to w krótkich filmach wideo widzimy, jak członkowie rodziny korzystający z internetu powoli zamieniają się w trolle. My trochę o trollingu już mówiliśmy z racji wspaniałych projektów właśnie Stowarzyszenia ISSA Polska, Cyfrowy Scout, Cyfrowy Senior, więc Państwo powinni już kojarzyć, że to nie jest pierwszy raz, kiedy mówimy o trollach. No właśnie, przypomnijmy może tym, którzy nie mieli okazji słuchać naszych wcześniejszych audycji, co oznacza w takim, nie wiem, młodzieżowym slangu, to będzie łatwiejsze <clears throat> sformułowanie internetowy troll.
Tak, ja się od samego początku tej twojej wypowiedzi uśmiecham, bo po pierwsze, pamiętam, że jak pierwszy raz mówiliśmy o trollach, to ty mnie zapytałeś o etymologię słowa, a ja jej nie znałem, więc tym razem się przygotowałem, ale o tym za chwilę. Natomiast chciałem też powiedzieć, że koledzy z NASK-u chyba podpatrywali pracę naszego wspólnego przyjaciela Krzysztofa i całego jego zespołu fantastycznego, których serdecznie pozdrawiamy, bo to Krzysiek ze swoim zespołem jako pierwsi pokazali, jak to ludzie, którzy nie uciekają od trollingu, albo inaczej, którzy po prostu nie odcinają się od tego trollingu, tylko próbują się w ten trolling angażować, nawet myśląc, że robią dobrze, sami powoli stają się trollami. I NASK teraz troszeczkę tak jakby również podkreśla ten przekaz. Czym jest trolling? I o tej etymologii teraz. Otóż ja się dowiedziałem, że to nie tylko z filozofii i kultury nordyckiej wychodzi słowo, ale też jest takie angielskie wyrażenie trolling for fish, czyli ja się na łowieniu ryb nie znam, ale tu ponoć chodzi o to, że to jest takie łapanie tych ryb, ale takie, nazwijmy to nieetyczne. Takie wykorzystywanie jakichś narzędzi, dzięki którym ryba myśli, że ma do czynienia z czymś innym, a w rzeczywistości ma do czynienia nie tylko z zupełnie czymś innym, ale jeszcze też dzięki temu daje się złapać. I de facto trolling w sieci działa dokładnie tak samo. Pojawia się osoba, która komponuje, konstruuje jakiś przekaz, ale ten przekaz jest celowo w taki sposób sformułowany. Może być prawdziwy, ale użyty w specjalnie przygotowanym kontekście, a może być nieprawdziwy. Natomiast jego celem jest albo wyśmianie tego kontekstu, albo wyśmianie swojego interlokutora, rozmówcy, postawienie go w trudnej, niecodziennej sytuacji. Generalnie trolling ma na celu jakby obrażenie, ale takie nie wprost, takie, które będzie jeszcze bardziej angażowało emocjonalnie.
I młodzi ludzie często używają tego słowa trollowanie, ale go strollowałem, strollowałam, ha, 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 prawda?
Dokładnie. Tak.
Głównym celem kampanii Nie bądź internetowym trollem jest przybliżenie terminu dezinformacja. To jest bardzo ważne słowo. Co ono oznacza, czym się różni od misinformacji, bo to też jest ważne.
Wczoraj w zaszczytnym gronie dwóch panów mecenasów mieliśmy przyjemność, ja miałem przyjemność w zaszczytnym gronie podyskutować co nieco na temat rzeczywiście informacji i dezinformacji i jeden z moich rozmówców powiedział, że nad czym tu się właściwie rozrzewniać, przecież sprawa jest prosta. Informacja to jest ten komunikat, który jest prawdziwy i który ma na celu jakby właśnie rzeczywiście przekazanie jakiejś wartości, dostarczenie jakiejś prawdziwej, konkretnej, przydatnej informacji, ten komunikat, który dostarcza informacji. Natomiast dezinformacja, i tu jakby logika nam już podpowiada, że chodzi o komunikat, który będzie nas celowo, rozmyślnie wprowadzał w błąd. Albo znowu posługując się faktami, ale w sposób celowo zmanipulowany, posługując się niedopowiedzeniami, albo wprost posługując się dedykowanymi, specjalnie przygotowanymi kłamstwami, które będą miały na celu zasianie niepokoju, wzbudzenie emocji, które będą miały na celu sprawienie, że ludzie być może podejmą decyzje inne, niż gdyby podjęli, dysponując rzeczywistą, prawdziwą informacją.
Z misinformacją jest podobnie, tylko że jest taka zasadnicza różnica, że podam przykład, ktoś może przekazywać jakąś informację, myśląc, że jest ona prawdziwa, a jest to informacja nieprawdziwa. Mógłbym nawet powiedzieć, że jest to nieintencjonalne przekazywanie nierzetelnej wiedzy, co oczywiście nie zwalnia z odpowiedzialności tej osoby, która to robi.
Dokładnie. Z tym, że bo ktoś, kto nas słucha, mógłby sobie powiedzieć, no dobra, to wy mówicie o tym, co jest prawda, co to jest prawda i co to jest kłamstwo i gdzie tu w ogóle taka wielka filozofia. Od czasu do czasu, kiedy rozmawiamy w gronie rodzinnym o internecie, to pojawia się takie sformułowanie, że dopóki, gdyby nie internet, to albo zanim pojawił się internet, to tylko najbliżsi wiedzieli, że ty jesteś tutaj, powiedzmy, nie najmądrzejszy. A teraz jak w internecie się popisujesz taką swoją pseudowiedzą, to już cały świat wie, że ty taki nie najmądrzejszy jesteś. I Pojawiają się też takie przekazy, że z internetem, wtedy kiedy internet zaczął się pojawiać, mieliśmy mieć swobodny dostęp do informacji, swobodny dostęp do wiedzy. On miał być, krzewić kulturę, być filarem rozwoju intelektualnego społeczeństw, łączyć ludzi.
Łączyć ludzi.
A dzisiaj okazuje się, że my mamy realny problem z odróżnieniem informacji od dezinformacji. To już nie jest taka sytuacja, w której posługujemy się tutaj jakąś prawdą, tutaj jakimś kłamstewkiem i one gdzieś tam nie za bardzo wychodzą poza zasięg naszego stołu. To jest sytuacja, w której wykorzystujemy potężne narzędzie komunikacyjne do tego, żeby istotnie wpływać na krytyczne procesy społeczne. To już nie jest zwykła prawda i zwykłe kłamstwo.
I teraz jest doskonała okazja, żeby powiedzieć o tym, co się ostatnio wydarzyło. Mówisz o tym, jak ważne może to być dla całych społeczeństw i wspólnot używanie dezinformacji w swoich celach.
Tak.
Przed wyborami NASK podał informację, że na Facebooku można trafić na reklamy, nazwijmy to polityczne, finansowane prawdopodobnie z zagranicy. Co możemy powiedzieć o tej akcji dezinformacyjnej, bo na pewno nie ma wątpliwości, że jest to akcja dezinformacyjna.
Przede wszystkim możemy powiedzieć, że nie jest to coś nadzwyczajnego. Na uwagę zasługuje przede wszystkim moment, w którym po pierwsze to się pojawiło, po drugie zostało, nazwijmy to, zdekonspirowane. Otóż powinniśmy się pogodzić raz na zawsze z tym, że w internecie będziemy mieli już zawsze mnóstwo kłamstw, półprawd i trollingu, bo w tym wypadku mieliśmy też do czynienia z sytuacją, w której autor tego przekazu komunikacyjnego, tego przekazu marketingowego rzekomego miał pozornie promować poszczególnych kandydatów, a w rzeczywistości poprzez infantylność nawet tego przekazu miał sprawić, że ludzie czytając to mieliby się od tego kandydata odwrócić. Czyli mówiąc tak nieco bardziej naszym językiem, reklama miała wyglądać tak, jakby opublikował ją na przykład sam kandydat, ale w rzeczywistości była na tyle niekompetentna, niemerytoryczna, że miała tego kandydata ośmieszać.
I celem tych reklam, tak najogólniej rzecz ujmując, jest to, aby pewnego kandydata, kandydatów oczernić, a innych kandydatów, kandydata pokazywać w jak najlepszym świetle.
Tak.
To tyle, jeśli chodzi o aktualną sytuację. Warto chyba jeszcze dodać taka aktualizacja, że sprawą zajmuje się ABW, a aktualnie te reklamy, które zostały znalezione, zostały po prostu włączone przez Metę, która administruje Facebookiem. Czym jest bańka informacyjna? Bo to jest też temat, który pojawia się w kampanii Ministerstwa Cyfryzacji i NASK-u.
Tak. Mniej więcej 2 lata temu, kiedy czekałem na jedną z naszych nagrań, znalazłem tutaj świetną książkę, książkę o erystyce, czyli sztuce prowadzenia sporów. I mam wrażenie, że dzisiaj, kiedy dyskutujemy, najczęściej zamykamy się w swojej bańce, bardzo często ograniczamy się tylko i wyłącznie do takiej przestrzeni, w której Przekaz, z którym my już i tak jesteśmy za pan brat, będzie tylko i wyłącznie wzmacniany. Technologie informacyjne uwielbiają wykorzystywanie bańki informacyjnej, jako że na przykład media społecznościowe bardzo dobrze znają nasze poglądy i potrafią celowo na bazie wcześniej przygotowanych algorytmów zaserwować nam taki content, czyli taką zawartość, która będzie nas jeszcze bardziej utwierdzała w tym przekonaniu, albo będzie wykorzystywała nasze preferencje, które wcześniej przecież już poznała, do tego, żeby jeszcze bardziej rozemocjonować nas, zachęcić, zmotywować, zaangażować. Natomiast cały czas będzie się to odbywało w zakresie naszej, zdefiniowanym wcześniej przez nas, w zakresie, który nie będzie nam pozwalał na poznanie innego zdania, który nie będzie nam pozwalał na to, żeby otworzyć oczy i chociażby wysłuchać, co ktoś inny ma do powiedzenia, po to, żeby być może skonfrontować nasze poglądy.
A to jest tym bardziej ważne, że w przypadku takiej bańki informacyjnej nie ma miejsca na taki zwykły dialog, a nawet szacunek do kogoś, z kim nie musimy się zgadzać, ale możemy go wysłuchać.
Tak.
To jeszcze jedno pytanie na sam koniec, bo w tej kampanii też przejawia się taki motyw dotyczący manipulacji kontekstem. I to jest ciekawa jeszcze kwestia.
Tak.
Jak może się przejawiać taka manipulacja kontekstem? Do czego może doprowadzić?
Ja zauważyłem tę manipulację kontekstem najczęściej w de facto kontekście. Dzisiaj bardzo często młodzież, ale też i politycy używają takiego sformułowania, ale został zaorany. I to zaoranie, czyli tak zwane, nie wiem, ja sobie to tak wyobrażam, że zaorany, czyli taki, który tak mu powiedziałam lub powiedziałem, że on już po prostu skulił uszy po sobie i nie ma nic innego do powiedzenia. Najczęściej wykorzystujemy do takiego właśnie zaorania, czyli z wygrania rozmowy, nie do merytorycznej rozmowy, nie do merytorycznej dyskusji, wykorzystujemy na przykład argumenty kompletnie wyrwane z kontekstu, cytujemy wypowiedź jakiegoś, w tym wypadku często kandydata na prezydenta, ale cytujemy tę wypowiedź zupełnie pozbawioną jakby kontekstu, w którym my w tej chwili, albo kandydat w tej chwili się znajduje. Czyli na przykład wypowiedź sprzed 15 lat cytujemy, jakby była sformułowana dzisiaj, czyli w zupełnie innych realiach. Wydaje mi się, a jestem wręcz pewien, że w taki sposób możemy tak naprawdę poniżyć albo wykazać ewentualne błędy w logice każdego. Tylko musimy się odpowiednio przygotować.
I możemy niestety każdego przedstawić w niekorzystnym świetle.
Dokładnie tak.
Kolejny przykład, mamy jakąś wypowiedź, która trwa na przykład 2 minuty, a wycinamy z niej 15 sekund, więc możemy w dowolny sposób zmienić tak naprawdę wydźwięk wypowiedzi, do czego oczywiście nie zachęcamy, staramy się to wszystko wytłumaczyć.
Dokładnie tak.
Dziś wyszliśmy od kampanii Ministerstwa Cyfryzacji i NASK Nie bądź internetowym trollem, ale myślę, że poruszyliśmy wiele ważnych tematów takich ogólnych, o których warto mówić w kontekście bezpieczeństwa w internecie, czyli właśnie trolling, dezinformacja, bańka informacyjna I manipulacja kontekstem. Mieli przyjemność dziś o bezpieczeństwie w internecie mówić do Państwa Piotr Kuśnierz.
I Grzegorz Boruszewski, który gorąco zachęca do tego, żeby pamiętać o tym, że nie tylko myślę, więc jestem, ale wątpię, więc myślę, więc jestem i wątpię w to, co czytam i słyszę w internecie.
Dlatego tak ważne jest to, abyśmy świadomie korzystali z internetu i nie bali się zadawać pytań. Dziękuję jeszcze raz za wspólnie spędzony czas.
Dokładnie tak.
Do usłyszenia.
Cyberprzezorny.